Cześć. Tymek kazał mi kupić kubek jakiejś grupy, która tworzy filmiki na YouTubie. Nic o niej nie wiem. I ich kubek kosztuje 50 zł bez złotówki. Więc zamówiłem mu ten kubek na jakieś tam urodziny czy coś innego dostanie. Ale jednocześnie chciałem zobaczyć, czy uda mi się samemu zrobić bardzo podobny kubek, bazując na wzorze, który znalazłem na ich stronie. Oryginału nie będę pokazywał, pokażę tylko ten, który sam stworzyłem, bazując na grafice, którą znalazłem w sieci, na stronie oficjalnej, ale nie był to plik JPEG, w sensie grafika, która była naniesiona na kubek, tylko zdjęcie samego kubka. Więc zdjęcie było zniekształcone, no bo nie jest wydrukowane na powierzchni dwuwymiarowej, tylko trójwymiarowej. Trzeba było zrobić korektę. No i zrobić tak, żeby to wyglądało na porządnie zrobiony, a nie na przedruk. Więc kubeczek wygląda tak. Kubeczków zamówiłem w sumie 5. Jeśli ktoś by chciał, to można sobie go kupić. Podejrzewam, że dorosły sobie nie kupi takiego, tylko dla dziecka. No i będzie on tańszy niż gdzie indziej. Gdyby ktoś miał ochotę na gołta, kozła, koziołka, kozę, cokolwiek, to zachęcam. Pozdrawiam.